Cześć, z tej strony Tylko Basket i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam ćwiczenia na dobre kozłowanie. Zaczynajmy! Na samym jednak początku chciałbym powiedzieć, że wszystkie ćwiczenia w tym odcinku nie są w 100% ode mnie. Skontaktowałem się z pewnymi osobami, które lepiej to ogarniają. I trochę pokombinowałem, wziąłem trochę od nich, trochę od siebie i wydaje mi się, że znalazłem taki złoty środek, jeśli chodzi o ćwiczenia na kozioł, na dobry kozioł, szczególnie dla początkujących koszykarzy, ale dla zaawansowanych, wiadomo, też to będzie fajna sprawa. Odcinek podzieliłem na trzy części. Pierwsza to jest część skupiona na sile kozłowania, druga na feelingu piłki, czyli jak dobrze wyczuć piłkę nie patrząc na nią, i trzecia skupiona na crossach i zmianach kierunku. Więc zaczynajmy. Dobra, pierwsze ćwiczenie jest bardzo proste. Polega ono na jakby nieustannym kozłowaniu jedną ręką. Mamy trzy wysokości kozła: najniższy, średni i bardzo wysoki. Jeśli jesteście bardziej zaawansowani, to możecie kozłować dwoma piłkami naraz. Ja na razie pokażę to jedną piłeczką. W tym ćwiczeniu chodzi o to, aby ten kozioł jednak trwał, więc polecam sobie z każdej wysokości do każdej przechodzić po jakichś od 15 do 45 sekundach, w zależności jak możecie. Ale też nie przesadzajcie z tym, bo chodzi o ilość serii, a nie po prostu jak długo będziecie łopatać tą piłką. Więc pokażę przykładowo, jak to może wyglądać. Jak widzieliście, ta piłka czasami może odskakiwać, szczególnie przy tych największych kozłach, dlatego jak najbardziej wskazane jest patrzeć na tą piłkę, bo o kontroli piłki będziemy mówić dopiero w następnej sekcji filmu. Następne ćwiczenie jest bardzo proste. Bierzecie dwie piłeczki i kozłujecie nimi do najniższej wysokości. Taki ma być mikrokozioł, ale wyczuwalny. W tym ćwiczeniu chodzi o to też, żeby to trochę potrwało. Ja wiadomo, teraz nie będę wam pokazywał pełnej minuty, ale najlepiej jakbyście to robili minutę. No i też bardzo ważne w tym jest to, żeby piłki uderzały w ziemię w tym samym momencie. Jeśli to ćwiczenie macie opanowane, to spokojnie możecie przejść do następnego, które polega też na jednoczesnym odbijaniu piłek, jednakże na średniej wysokości oraz naprzemiennie.
Wiadomo, jeśli jesteście praworęczni, to lewa ręka będzie zawsze słabsza, dlatego ta piłka będzie wam odskakiwała, też ten kozioł nie będzie taki równy, dlatego warto nad tym pracować, warto pracować nad tym, żeby ta ręka była dużo lepsza, bo jak pewnie wiecie, w meczu nie zawsze macie okazję na działanie tylko swoją wiodącą ręką, dlatego trzeba pamiętać o tym, że wasza słabsza ręka też jest bardzo ważna, no i po prostu trzeba to ćwiczyć. Moja ostatnia propozycja na ćwiczenie na siłę jest bardzo ciekawa. Niestety nie będę wam w stanie teraz tego pokazać, ale chodzi o to, że kozłujecie dwoma piłkami na raz, a druga osoba, jeśli jest przy was, delikatnie fauluje was po rękach. No to ćwiczenie ma za zadanie przygotować was na kontakt z obrońcami. Wiadomo, że jeśli sędzia to wychwyci, no to będzie faul, ale dobrze jednak być na coś takiego przygotowanym. No i też nie ukrywajmy, że to ćwiczenie pomoże wam w kontrolowaniu piłki. Dobra, przechodzimy chyba do fajniejszej sekcji, bo mówimy teraz o kontrolowaniu piłki bez patrzenia na nią. Moją pierwszą propozycją na tą sekcję będzie ćwiczenie bardzo podobne do pierwszego ćwiczenia z sekcji siły. Zaczynamy ćwiczonko kozłując bardzo nisko, oczywiście na piłkę nie patrząc. Później po czasie możemy zwiększyć kozioł do tego średniego i z powrotem do małego. Oczywiście robicie to w jakichś ustalonych sekwencjach czasu, no ja wam to teraz tylko pokazuję. Wiadomo, że ta piłka może wam na początku odskakiwać, dlatego nie przejmujcie się tym, z czasem będzie coraz, coraz lepiej. Następne ćwiczenie jest troszeczkę trudniejsze, ale nie przejmujcie się tym, z czasem będzie wam wychodziło coraz lepiej. Chodzi o bardzo niskie kozłowanie, takie ósemeczki dookoła nóg. Oczywiście na tym ćwiczeniu ćwiczymy też nogi, bo musimy być na mocno ugiętych nogach, żeby wszędzie podostawać naszą ręką, no i nie możemy patrzeć na piłkę. No, jak widzieliście, mi też piłka odskakuje, więc muszę trochę poćwiczyć. Napiszcie w komentarzach, jak poszło wam to ćwiczenie, bo jestem bardzo ciekawy. No dobra, następne ćwiczenie zahacza już trochę o zmiany kierunków. W każdym razie my skupiamy się tylko na tym, żeby piłka cały czas lądowała w naszych rękach i nie możemy się na nią popatrzeć. Ćwiczenie bardzo proste, robimy zmiany. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I później na drugą nogę. To ćwiczenie zapewni Wam przede wszystkim bardzo dobrą kontrolę podczas zmiany piłki pod nogami. Wiadomo, jeśli już opanujecie to w miejscu, to zaczynamy to robić w ruchu. Wtedy możemy sobie kozłować i gdzieś iść, zmieniać kierunki, wjeżdżać pod kosz. To już tylko leży w Waszej wyobraźni. No i co? Lecimy do następnego ćwiczenia. Do ostatniego ćwiczonka potrzebujemy znowu dwie piłeczki. Jest ono bardzo podobne do poprzednich. Chodzi o to, że robimy trzy kozły bardzo nisko, trzy kozły średnio i powtarzamy tę sekwencję w miarę uznania.
Jak widzieliście, w moim zestawieniu jest bardzo dużo ćwiczeń, w którym wykorzystuję dwie piłki. Oczywiście jeśli nie macie dwóch piłek pod ręką, to z jedną też sobie poradzicie. W każdym razie ćwiczenie dwoma piłkami jest dobre z tego względu, że przede wszystkim skupiacie się na dwóch rękach, a po drugie ćwiczycie też swoją słabszą rękę, co w koszykówce jest bardzo, bardzo ważne. No i dobra, dochodzimy do sekcji, gdzie liczą się tylko zmiany kierunków i krosy. Pierwsze ćwiczenie w tej sekcji bardzo proste, naprawdę każdy powinien sobie z nim poradzić. Mówimy tutaj o zwykłym kozłowaniu naprzemiennie rękami. O nie, teraz mnie nie widać. W każdym razie, o nie, czekajcie. O. W każdym razie musicie kozłować na ugiętych nogach i w tym ćwiczeniu najważniejsze jest to, żeby ta ręka wam chodziła bardzo daleko, żebyście nie kozłowali tutaj, tylko żebyście kozłowali tak. Kolejne ćwiczenie jest połączeniem kilku poprzednich. No te ćwiczenia są zbliżone, bo robimy je w miejscu, no i mówimy o koźle, który jest no tylko kozłem. Ale oczywiście ja wam pokazuję to w miejscu, a wy możecie też później zacząć robić to w biegu. Ćwiczenie bardzo proste, robimy krótkie trzy zmiany przed sobą, pod nogą, tylko że tym razem robimy naprzemiennie obie nogi. Pokażę wam teraz, jak powinno to wyglądać. No, to ćwiczenie przede wszystkim trenuje waszą dynamikę niskiego kozła oraz no, ćwiczy tą zmianę pod nogą, która w meczu często jest nieoceniona. No i na koniec jeszcze pomyślałem, że zrobię kilka takich rundek z pachołkami. Pokażę wam kilka takich fajnych zmian. Wiadomo, dla wszystkich bardziej zaawansowanych ten odcinek był takimi typowymi podstawami. Chcę, żeby po prostu młodzi widzowie, którzy też oglądają mnie i po pierwsze nowi widzowie, którzy też nie są zaznajomieni z koszykówką, żeby mogli dobrze zacząć, żeby ten kozioł u nich wyglądał poprawnie. No i żeby kurczę mieli dobrą frajdę z grania w koszykówkę. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie drugą część tego filmu z bardziej zaawansowanymi ćwiczeniami, wiecie, jakieś piłeczki tenisowe, jakieś bardziej skomplikowane zmiany, kozioł za plecami. Dajcie znać w komentarzach, ja oczywiście, jeśli będzie zainteresowanie, coś takiego zrobię.
Dobra, dzięki wielkie wszystkim za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać w komentarzach, czy poradziłem sobie jako coach. <laughs> Mam nadzieję, że wyszło nie najgorzej. Piszcie w komentarzach, czy chcecie drugą część, czy chcecie też innego rodzaju poradniki. Ja postaram się wszystkie komentarze przeczytać i na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się i cześć!